Laminowany zestaw motocyklowy za nieco ponad trzy tysiące złotych. Czy to możliwe? Modeka z nowym kompletem Paneo L T pokazuje, że tak. Jest to trzywarstwowa kurtka z laminatem membrany Humax i materiałem Tactel, dzięki czemu zestaw jest wodoodporny i lekki. W miejscach newralgicznych zastosowano wytrzymały ripstop, a na łydkach znajdziemy niepalny kevlar. Barki, łokcie, biodra oraz kolana to protektory B-Protect levelu drugiego. Znajdziemy tutaj sporo wentylacji w postaci paneli czy zamków R V. W górnej części zestawu znajdziemy wypinaną ocieplinę w formie kurtki do osobnego zastosowania. Całemu zestawowi funkcjonalności dodają zintegrowane mankiety, wypinane szelki oraz spora ilość kieszeni. Modeka Paneo L T dostępna jest w sporej rozmiarówce, aż trzech kolorach, a cena: kurtka tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, spodnie tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć.